Proszę pani, widzimy się po raz kolejny na Kongresie Kobiet w Warszawie. Proszę opowiedzieć o swojej marce, którą pani reprezentuje.
Prezentuję firmę, która rozprowadza produkty ekologiczne w całej Polsce. Jestem dystrybutorem takich perełek, bym powiedziała, produktów niespotykanych na co dzień. Są to produkty wysokiej klasy, produkty, które zawierają tylko składniki organiczne. Są to produkty certyfikowane, które...
W tym roku właśnie zauważyłem, że pani wprowadziła kolejne produkty na rynek. Co w tym roku nowego pani ma?
W tym roku wprowadziłam na rynek jęczmień fermentowany z sokiem owocowym, który jest super alternatywą dla wszystkich tych napojów energetycznych, które zawierają mnóstwo, bym powiedziała, składników niedobrych dla naszego organizmu. Ten produkt jest całkowicie naturalny, produkt ekologiczny, który zawiera tylko jęczmień fermentowany i sok owocowy.
Czy w tym roku pani stoisko cieszy się zainteresowaniem wśród uczestniczek kongresu oraz osób odwiedzających?
Osoby odwiedzające znają mnie już z poprzedniej edycji kongresu, ale też i są osoby, które po raz pierwszy ze mną rozmawiały dzisiaj i są bardzo zainteresowane tym produktem. I nie tylko tym, ale też i produktami, które wprowadziłam na rynek.
Który to już raz pani bierze udział w Kongresie Kobiet?
Jestem drugi raz tutaj, biorę udział w takim wydarzeniu, na drugim kongresie jestem i jestem bardzo zadowolona. I po pierwszej edycji kongresu, której ja tutaj byłam pół roku temu, brałam udział w tym kongresie, jestem bardzo niesamowicie zadowolona, że tyle kobiet biznesu tak często przychodzi tutaj, rozmawia i jest ten czas, prawda, podczas tylu dyskusji, które tu się odbywają, jest czas na tą rozmowę. I tutaj mam czas dla tych kobiet.
Również w tym roku pani firma zdobyła nagrodę statuetkę. Proszę pochwalić się właśnie tą nagrodą.
Tak. Muszę powiedzieć, że 22 kwietnia odbierałam statuetkę jako lider w produktach ekologicznych. Dostałam tą statuetkę. Jest to niesamowity, niezmierny prezent dla naszej firmy. I był to też prezent urodzinowy dla mnie, bo właśnie obchodziłam 2 dni wcześniej swoje urodziny.
I duże wyróżnienie dla pani firmy.
Bardzo duże wyróżnienie. Jest to pierwsza statuetka tego typu na taką dużą skalę, można powiedzieć. Wcześniejsze były tylko dyplomy, certyfikaty i tak dalej, a statuetka jest dopiero pierwsza.